Witam serdecznie. Uczelniana Rada Samorządu Studentów Akademii Obrony Narodowej jest jednym ze współorganizatorów dzisiejszego treningu otwartego. Jest to już czwarty trening. U R S S A O N jest organizacją, która wspiera zainteresowania studentów i uważamy, że poza nauką powinni rozwijać się zarówno w kołach i organizacjach studenckich, ale również poprzez udział w takiego różnego rodzaju kursach i szkoleniach. Dzięki uprzejmości firmy McKiss studenci Akademii Obrony Narodowej mogą korzystać ze specjalnych zniżek. Dzięki tej opcji studenci mają możliwość tańszego skorzystania z kursów i szkoleń specjalistycznych w firmie McKiss.
Jestem studentką pierwszego roku Akademii Obrony Narodowej na kierunku obronność, a jednocześnie jestem aktywną uczestniczką Studenckiej Akademii Polowej. O kursie właśnie dowiedziałam się ze Studenckiej Akademii Polowej od kolegów i koleżanek również, z Facebooka. Przyszłam tutaj, ponieważ chciałabym się nauczyć czegoś więcej o samoobronie, to mnie bardzo interesuje. W mini wykładach prowadziliśmy rozmowy na temat tego, jak zaplanować swoją ścieżkę, swoją przyszłość, jak się dalej rozwijać.
Kursy powodują, że studenci rozwijają swoje umiejętności, które przydadzą im się w przyszłości. Tak więc polecamy udział w takiego rodzaju kursach każdemu ze studentów.